Siema, ja jestem Marcel i witam was w mojej recenzji czwartego odcinka serialu Andor. Czwarty odcinek serialu Andor jest dokładnie tym, czego spodziewałem się po tym serialu i jest zdecydowanie lepszy niż poprzednie trzy odcinki. Oczywiście jeśli weźmiemy je pod uwagę jako całość, bo osobno, tak jak mówiłem w poprzedniej recenzji, nie mają za bardzo sensu. Mamy tutaj ciekawą historię, ciekawe nowe wprowadzone wątki. Mamy tutaj postaci, które się przyjemnie ogląda na ekranie. Mamy tutaj piękne scenerie, piękne krajobrazy, no wszystko tutaj po prostu w tym serialu gra. Postać Skarsgarda, której prawdziwego imienia pewnie jeszcze długo nie poznamy, błyszczy tutaj po raz kolejny. Okazuje się, że oczywiście to, co widział Andor, jest jedną pewnie z jego wielu person. Ciekawe, która jest bardziej prawdziwa, ta, którą widział Andor, czy ta, którą zgrywał przed senatorem. Wydaje mi się, że prawda leży gdzieś tam po środku. Sam Cassian Andor nie miał w tym odcinku jakby za dużo do pokazania od siebie, natomiast bardzo kupuję jego postać, zdecydowanie bardziej kupuję go teraz niż kupowałem go wcześniej. Fajnie jest tutaj pokazany ten taki dysonans między nim a resztą drużyny, z którą będzie się porywał pewnie w następnym odcinku na samobójczą misję. On to robi dla kasy, <laughs> oni to robią za darmo. Jednak wydaje mi się, że Skarsgård wie, co robi i pewnie po tej misji coś w Cassianie Andorze zaskoczy i zacznie po prostu pracować z nimi za darmo, dla sprawy, a nie dla pieniędzy. Ta młoda postać z tego Suicide Squadu Andora, która zresztą kiedyś grała pedofila w Black Mirror, on twierdzi, że według niego Cassian Andor ma w sobie prawdziwą wolę walki z Imperium i robi to dla słusznej sprawy. No cóż, może i Cassian Andor faktycznie robi to dla pieniędzy, jednak nie można mu odmówić, że faktycznie ma jakiś duży problem z Imperium, większy niż większość ludzi, którzy po prostu, no cóż, akceptują Imperium jako fakt, który jest i tyle. Nie pojawia się tutaj już żaden flashback z jego planety Kenari, jednak wydaje mi się, że cały czas są jakieś takie strzępki nam rzucane, może nie bezpośrednio dotyczące Kenari, ale pokazujący metodę Imperium. Na przykład tam w dialogu jednym się pojawiło, że Imperium nie zabiło jakichś tam ludzi, tylko ich zabrało w inne miejsce. Więc może być tak, że Imperium faktycznie z tej planety Kenari zabrało wszystkich dorosłych i zostawiło dzieci na pastwę losu. I może się jeszcze okaże, że ten szef tej służby bezpieczeństwa Imperium, którą mieliśmy okazję poznać, którą mieści się na planecie Coruscant, może jest nawet i ojcem Andora, wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak się stało. W ogóle Coruscant, ta planeta wyglądała cholernie dobrze. Mam wrażenie, że w jednej ze scen użyli makiety zamiast efektów specjalnych. Ogólnie efekty specjalne w tym odcinku wyglądały nieskazitelnie dobrze. Coruscant wyglądało genialnie. I ten porucznik policji nadgorliwy z poprzedniego odcinka, który podniósł potężną porażkę i przez którego została jakby jego policja, jego oddziały policji odwołane i teraz tam Imperium wkroczy w pełnej mocy. On też, co prawda nie na Coruscant, ale na innej planecie spacerował trochę i z jego perspektywy mogliśmy zobaczyć tą planetę, na której zaczął się serial. Mocno industrialną, cyberpunkową i <laughs> bardzo fajnie to wyglądało, kiedy on zjeżdżał tą windą i widzieliśmy, że zjeżdża coraz, coraz niżej. Okazało się, że to nie jest jego dom, tylko że jedzie właśnie do swojej mamy, bo pewnie swoje mieszkanie stracił. To jest taki popularny motyw w science fiction. Niziny społeczne mieszkają niżej, a wyżyny społeczne mieszkają na samej górze. Jest taka książka Future Dmitriego Gluchowskiego, autora serii Metro, która mocno eksploruje ten temat. Ogólnie bardzo wam ją polecam. Nie mam jej teraz nigdzie pod ręką, żeby wam ją pokazać, ale naprawdę warto. Więc tutaj widzimy po raz kolejny w tym serialu jakby świat Star Wars od strony, od której go nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej scen na Coruscant. To jest tak naprawdę pierwszy raz, kiedy widzimy tą planetę od powiedzmy prequeli. To znaczy, powiem tak, widzieliśmy ją chwilę w Obi-Wanie Kenobim, w tym jednym flashbacku z Anakinem. Tak jestem przekonany, że to wtedy było na Coruscant, już w sumie nie jestem pewien. W każdym razie tutaj to wygląda po prostu cholernie dobrze. Ja nie wiem, jak ten Disney ma, że na przykład w She-Hulk CGI jest beznadziejne, a tutaj dzieje się coś takiego. Pewnie jest to sprawa tego, że tutaj dużo praktycznych efektów, faktycznie nie używają tego tła z Mandalorianina, a niektóre pejzaże, które widzieliśmy przy okazji spaceru Cassiana Andora z tą przywódczynią, powiedzmy, tych rebeliantów, przypominają mi najlepsze sceny z Death Stranding, gry, która jest według mnie jedną z najlepiej wyglądających rzeczy w ogóle. Nie wiem, czy to była jakakolwiek inspiracja, ale mocno czułem klimat niektórych krajobrazów z Death Stranding w tych scenach. Sami zresztą możecie sobie ocenić. Muzyka również była na plus. <laughs> Tak jak mówię w moich recenzjach Rodu Smoka, nie było tutaj jakby muzyki, która by się szczególnie wybiła, ale muzyka w tle spełnia swoje zadanie, buduje klimat i robi to, co ma robić. I ja jestem jakby zachwycony. Jestem też zachwycony tym, że ten odcinek nie trwał tam 30 czy 20 minut, tylko 46, więc może być tak, że te pierwsze trzy odcinki faktycznie były planowane jako jeden długi odcinek trwający tam, nie wiem, półtorej godziny, prawie 2 godziny, a pozostałe odcinki będą o takiej normalnej długości, <laughs> co mi się w sumie podoba, tak? Jakby rozumiem, dlaczego w Mandalorianinie to działało, bo to jest jakby tam odwołanie do spaghetti westernów, które zazwyczaj miały taką długość, jednak w ten serial nie musi iść tą samą drogą i nie każdy serial musi wyglądać jak Mandalorianin, o czym Boba Fett mógłby też czasem pamiętać. Chociaż tamten klimat westernowy też pasował. No dobra, nieważne, nie gadamy tutaj o tych serialach. Jak będzie Mandalorianin trzeci sezon, wtedy sobie o nim pogadamy. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zwrócił uwagę, że dowódcę tego, nie wiem, <laughs> imperialnego FBI, tej służby bezpieczeństwa, jest aktor, który grał Maestera Qyburna w Grze o Tron, tego samego, który wskrzesił górę. Także bardzo fajnie, ten aktor ma interesującą prezencję ekranową. On jest takim jakby, powiedzmy, szefem sprytnym, nieobliczalnym, może trochę bezlitosnym. Nie jest na pewno tyranem. Jakby jego prezencja ekranowa jest bardzo ciekawa. Sposób, w jaki tą postać nam przedstawia, jest bardzo, powiedzmy, interesujący i każda scena z nim, no to wiadomo, że tą scenę będzie kradł, bo jest po prostu aktorem doświadczonym, dobrym, on wie, co robi. Ta jego podwładna z blond włosami, której imienia też nie za bardzo pamiętam, jakby ciężko zapamiętać te wszystkie imiona postaci w tym serialu. Często się też one w ogóle nie pojawiają, to ona też zagrała bardzo fajnie i to też będzie pewien taki wątek, że Imperium pełne swojej dumy, przekonania, że jest takie wspaniałe, nawet nie będzie brało pod uwagę, że jakaś rebelia może tam powstawać poważna, tak? I <laughs> ciekawi mnie, jak poprowadzą ten wątek tej dziewczyny, czy ona faktycznie będzie powodem, który utrudni życie rebelii, czy może przejdzie na ich stronę, czy może okaże się ich wtyczką. <laughs> Ciężko mi powiedzieć, ale to jest postać, biorąc pod uwagę to, co nam pokazali, chcą, żebyśmy myśleli o niej jako karierowiczce. Ja myślę, że tutaj będzie coś więcej z nią się działo i nie mogę się doczekać też, co nam tutaj zaprezentują. W ogóle polecam wam wrócić sobie do sceny z tym, powiedzmy, antykwariatem, a raczej sklepem z, powiedzmy, artefaktami, które prowadzi jedna z person postaci Skarsgarda. Wróćcie sobie do tej sceny i popatrzcie na wszystko, co tam jest, ponieważ jest tam ukryte parę smaczków. Ciekawe, czy je wypatrzycie. Znajomość pewnych gier może w tym trochę pomóc. No dobrze, słuchajcie, kończę moją recenzję. Odcinek ten był naprawdę cholernie dobry. To nie był jeszcze ideał, powiedzmy, ale poprzednie odcinki oceniłbym, nie pamiętam ile dałem w tamtej recenzji, teraz z perspektywy czasu dałbym 8 na 10, chyba wtedy też tyle dałem. Ten odcinek zasłużył zdecydowanie na 9 na 10 i był cholernie dobry, wizualnie wszystko tam było piękne. Dla takich widoków to ja mógłbym to nawet oglądać <laughs> bez dobrej fabuły, a dobra fabuła tutaj jest. I mam nadzieję, że już w kolejnym odcinku bez przedłużania zobaczymy ten napad na garnizon Imperium, do którego przyczyni się dopiero co zrekrutowany nasz główny bohater, który swoją drogą zdawał się być pod wrażeniem całego planu, gdy tylko dał im go sobie wytłumaczyć. Ogólnie dopiero co wkraczam w świat nagrywania filmów o Gwiezdnych Wojnach, więc jeśli ten materiał Ci się naprawdę spodobał, to będę wdzięczny, jeśli podasz go na przykład dalej na swoim Facebooku albo wyślesz go swoim znajomym, którzy lubią Gwiezdne Wojny. Dziękuję więc bardzo za uwagę, trzymajcie się. Cześć!